Cześć, witajcie, z tej strony Sire AlAlik, witam Was w moim małym projekcie z gry Wizard sto jeden. Czym jest Wizard sto jeden? Ano Wizard sto jeden jest to gra M M O R P G, jakoś tak to się chyba wymawia, musicie mi wybaczyć. W każdym razie jest to R P G online osadzone w świecie magii. No i wiadomo, tutaj jest wiele gier tego typu. Jednak Wizard sto jeden moim zdaniem zasługuje na wyjątkową uwagę ze względu na wyjątko-, no, wyjątkowy, no inny rodzaj yy, prowadzenia walki, wybór, wyboru klas niż w innych grach tego typu. No może nie przedłużając, e, byśmy zaczęli stworzenie nowej postaci, bo jak tutaj widzicie już e, grałem trochę wcześniej, no chciałem wiedzieć w ogóle ogólnie z czym mam do czynienia. No to co? Nowa postać.
Aha! The spell is working.
Jak widzicie, gra jest w pełni przetłumaczona, może nie ma tutaj dubbingu czy lektora, ale no, wszystkie napisy są, można czytać. Ja tutaj nie będę wam oczywiście w tym przeszkadzał.
Look, Gamma. Finally we have found one. Oh!
O, sowa bardzo wygadana, jak zwykle.
A young wizard. A student with amazing potential. Enough, perhaps, to save Wizard City. Oh, really?
Może, może. Ogólnie gra jest osadzona w uniwersum bardzo podobnym do książek J K Rowling. Na pewno wiecie, o kogo chodzi.
Where?
Tym bardziej właśnie to do mojego, mój gust trafia, no bo ja ogólnie się wychowałem na e, książkach, filmach, e, ogólnie na całym tym uniwersum.
Oh, a very, very distant realm. My goodness. On a world that does not even believe in magic.
Mam nadzieję, że tutaj nie będę wam moją gadką przeszkadzał czytania tego, chociaż na razie nic wyjątkowego nie mówi.
I wonder what manner of wizard they might become.
Wielkim, wielkim czarodziejem.
Perhaps we should consult the Book of Secrets.
Może powinniśmy.
Headmaster Ambrose turns to regard you intently.
Permanentna inwigilacja.
Answer these questions to find out what type of wizard you are.
No i właśnie tu się zaczyna wybór postaci. Jest on wyjątkowy, tak jak powiedziałem, bo nie wybieramy między klasami typu kleryk, wojownik i mag na przykład, tylko wszyscy są magami. Mamy oczywiście parę szkół, właśnie to jest ogólnie gra o szkołach magii, co mój gust znowu trafia, muszę powiedzieć. No i tak. Lubisz spędzać czas w swoim własnym towarzystwie z moimi przyjaciółmi. No, z przyjaciółmi. Która z sił jest najpotężniejsza? Zaraza, wichura piaskowa, huragan, tornado, śnieżyca, wybuch wulkanu, trzęsienie ziemi. Fuh, powiem szczerze, że albo tornado, albo wybuch wulkanu moim zdaniem tutaj będzie najsilniejszy.
No tam zaraza wiadomo, a tylko na organizmy żywe od, y, oddziaływuje, wichura piaskowa, no niby już ma jakiś tam większy wpływ i jest bardzo niebezpieczna, ale nie aż tak jak na przykład y, typowy wiatr. Y, huragan może porwać wiele rzeczy, jednak nie jest aż taki niszczycielski jak tornado. No, tornado może nie jest tak niszczycielskie jak huragan, jednak moim zdaniem y, przoduje y, nad huraganem. Śnieżyca jest niebezpieczna, już raz nieraz przeżyłem taką rzecz, nawet raz o mało nie zamarzłem, ale to już historia na inny dzień. <laughs> Wybuch wulkanu, trzęsienie ziemi to jest w zasadzie to samo moim zdaniem. Wybuch wulkanu, podczas wybuchu wulkanu przecież jest trzęsienie ziemi. No to może tak, tornado. Twój ulubiony przedmiot to matematyka. Lubisz wszystkie przedmioty, język polski, sztuka i muzyka. O, W F. W F. To tak. Którą porę dnia lubisz najbardziej? Noc. Noc, wspaniale się gra w nocy, yy, ogólnie fajnie się z przyjaciółmi wychodzi, na przykład na piwko, czy parę innych rzeczy też właśnie w nocy. Najważniejszą rzeczą w opowiadaniu jest, w opowiadaniu jest jedna główna postać, wiele świetnych postaci. O, dobre pytanie. Główna postać jest na pewno bardzo ważna, ale nie, nie potrafi przykuć aż tak uwagi, jeżeli e, dookoła jest wiele głównych postaci świetnych, e, znaczy tych pobocznych, ale dobrze zrobionych. Nawet postać główna może być osobą, którą nie lubimy, z którą się nie zgadzamy, i et cetera, et cetera, ale ogólnie jeżeli ma przyjaciół, czy tam znajomych, czy ogólnie wokół tej osoby kręcą się jakieś inne świetnie odwzorowane postacie, wtedy książka ma naprawdę szansę zostać hitem. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Wąż odpada, no smok, czemu nie? Krab, rekin, niedźwiedź polarny, jednorożec, nietoperz, smok. Definitywnie smok. Klejnot, nefryt, szafir, szafir. Wybrałeś szkodę, szkołę lodu. Czarodzieje lodu zazwyczaj są silni, lojalni, odważni i uczciwi. Sławnymi projektora, protektorami byli Józef Piłsudski, o! <laughs> Święty Mikołaj <laughs> i Świtezianka, no to fajnie. Czarodziej lodu potrafią wyrządzić wielkie szkody, są jednak słabsi w ataku. Hmm. No trzeba będzie o tym na pewno pamiętać. W każdym razie jestem silny, lojalny, odważny i uczciwy. To coś. Okej, zaczynajmy.
My vision is failing me. Are you a boy or a girl?
Ech, no, naprawdę musisz zainwestować w okulistę, chłopak. No i tutaj wygląd postaci. Ogólnie kreowanie postaci nie daje nam zbyt wielkiego wyboru.
But now that we know what you are, what do you look like?
Ogólnie powiem tak, cera chyba nie jest najgorsza. Nie, murzynka nie chcemy. Tego też nie, zbyt jasny, tego też nie. Ten podstawowy był dobry. Kolor włosów czarne.
Gdybym mógł czapkę zdjąć. Jak widzicie, tutaj jest bardzo uboga yy, ogólnie tworzenie postaci, jednak zbytnio się nigdy za bardzo z tym nie bawiłem, także też nie mam co zbytnio narzekać. Weźmy czarne włosy i na przykład takie. Powinno być ok.
Good, good. Now, what do you wear?
Kapelusza to ja właśnie nie chcę. Mogę go wywalić, czy nie mogę? Nie mogę. Bida w kraju. No niech będzie biała obwódka. Szata czarna. Przecież jesteśmy tym lodu. To albo niebieski, albo biały. Niebieski. I tutaj obwódkę też weźmiemy niebieską. Jesteśmy w końcu czarodziejami lodu, tak? Trzeba jakoś się prezentować. Ogólny kolor jest dobry. Dalej.
All right then. What is your name?
Teraz czas na imię. No i mają tu bardzo ciekawe imiona. Decymus, Desideriusz, yy, Diogenes, Domamir, Domarat. Kiedy pierwszy raz spotkałem się z tymi imionami, to naprawdę było mi żal gościa, którym mam grać, no bo widać, że matka go definitywnie chciała skrzywdzić. No ale <laughs> już nie moja sprawa, tak? Elrond, Epifaniusz, Epos, Ernest, Estor, Fafnir, Faramir. Faramir to z Władcy Pierścieni chyba. Febus, Floryn, Fortunat, Fred, Gajusz, Gandalf, Geralt, Gervas, Genejusz, Hektor. Niech będzie Hektor, chociaż nie. Innocenty, Jacenty, January, Jaromir, Jaskier, Jazon. No niech będzie Jazon. Chociaż chciałbym Simbada. Może być Simbad? Ja mogę dać S? Nie mogę. To jest nie to. Akcja Simbada. Sauron, Scypion. Przepraszam Was za ten dźwięk. No i teraz może małą przerwę weźmiemy. Ja tutaj znajdę jakieś odpowiednie miano dla naszej postaci, bo może mi to trochę zająć. Nie będę Was tym zanudzał. No to do zobaczenia za chwilę. No i witam Was ponownie. Imię, które wybrałem, jest to Straton Ostrze Lodu. Może niezbyt wyszukane, jednak musicie przyznać, że na pewno pasujące do klasy, którą jest nasza postać. No to co? Może przejdźmy dalej. Wybierzmy teraz Stratona. <laughs> Tutaj ogólnie Scypion <laughs> się odsunął i siedzi w ławce. Fajnie to zrobili. Muszę przyznać, że naprawdę fajnie to zrobili. No dobrze, lećmy dalej.
Well, hello, if it isn't our newest student.
A, Prymus będzie.
My name is Merle Ambrose. I am the headmaster of the Ravenwood School of Magical Arts.
No, prawie jak jakaś inna postać, ale nie będę tutaj wymawiał imienia.
We're expecting great things from you, but first things first.
Mają wobec mnie duże oczekiwania. No zobaczymy, czy uda mi się je spełnić.
To move around, use the arrow keys on your keyboard.
Poruszasz się używając przycisków oznaczonych strzałką.
Try it now.
Spróbuj. No, spróbujmy.
My owl friend would like to speak with you.
Tylko że ja to od razu zmienię, bo ja nigdy nie lubiłem poruszania się tego typu.
Walk up to Gamma and follow his instructions to talk.
No, polećmy do gammy. No i X-em.
Hello, my name is Gamma the Owl, and I am quite pleased to meet you.
Uhuhu, zapomniałeś o tym. <laughs>
Wizards test their skills by summoning fantastic creatures and dueling. To become a master wizard, you must learn every spell in your class. Wizards love to do.
Mhm. No i będzie boom.
Oh!
How odd.
Uhuhu.
Hmm. Come along, young wizard. Let's investigate the matter.
You best follow the headmaster to the tower!
No właśnie chcę iść, tylko mnie puść. No wow. Ogólnie możemy wejść w tej grze w większość...
Who's there?
O! Główny czarny charakter.
Malistaire.
Malistaire.
Ambrose.
You are no longer welcome here. Why have you returned?
Ciekawe, dlaczego nie jest mile widziany.
I'm here to resolve our unfinished business. Is this your latest student? My henchmen will see to you.
<laughs> Czemu akurat zbira? Może ja chciałbym z bossem walczyć, co? Tak od razu.
Hurry along, young wizard. Take this deck of spell cards and deal with those creatures while I tend to Malistaire himself.
Don't be so sure of yourself. Oh.
Run up and confront them. Be brave. I will guide you.
I ogólnie tutaj właśnie zobaczycie system walki, który jest inny niż w większości grach tego typu. No, stanąłem w okręgu. Okej. Jak widzicie, wszyscy stanęli na swoje miejsca.
You've drawn these spells from your deck.
Eee, nie możemy się poruszać po planszy, stoimy w jednym miejscu i właśnie, i tutaj mamy karty.
Quickly. You must choose a spell and use it to attack one of Malistaire's henchmen by clicking on him.
Karty, mamy talię kart, którą będziemy tworzyć i w której będziemy zbierać y, główne karty. No, naszą specjalizacją jest lód, więc na pewno będziemy mieli karty lodu, jak większość z Was się na pewno domyśla. I teraz wybieramy kartę i przeciwnika, w którego chcemy uderzyć zaklęciem. O, oni też się specjalizują w lodzie. Oj, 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 ała.
Oh my, you're hurt.
No, dostaliśmy niezły pierdziel.
You'll need to pay attention to your current health. This red crystal ball shows the blue crystal ball shows how mana is magical energy.
To akurat jest jasne i oczywiste, nie trzeba, nie wymaga tłumaczenia. Mana jest tu trochę solidnie zrobiona, typu, że ona się nie odnawia sama, żeby ją odnowić, musimy wpadać w inne niebieskie kulki, które latają po mieście, albo znaleźć się w bezpiecznej strefie, która jest tak naprawdę tylko w centrum Wizard City.
If you run out of mana, you won't be able to cast any more spells. When you're out of mana, you'll be at the mercy. Why so distracted? We're under a...
Jesteśmy pod atakiem, no co ty nie powiesz, naprawdę sam bym się nie skapnął.
Where were we then? Right.
Może wykończmy jednego, potem zajmiemy się ewentualnie drugim. Znowu krabem. Ogólnie walki początkowo będą tutaj dość żmudne, ponieważ będziemy mieli małą ilość kart do dyspozycji, ale to ogólnie jest jasne w grach tego typu chyba. <laughs> Bardzo mi się podobają właśnie tutaj ogólnie animacje tych walk. Ło, za sto pięć nam walnął. To, że jesteśmy czarodziejem lodów, nie oznacza, że będziemy mogli tylko używać walki lodu. Specjalizujemy się w magii lodu. Specjalizujemy się co prawda w tej, głównie w tej magii, jednak możemy też wykorzystywać parę innych szkół, żeby walczyć.
Aha! You doddering fool! Your student is no match for my forces.
Oh no, you're in trouble. Quickly, use the unicorn spell and...
O, i tak zresztą jak teraz widzicie, ja nie używam praktycznie żadnego zaklęcia lodu, teraz nie używałem. Było zaklęcie ognia, trolla, który należy do chyba tam mitów, do szkoły mitu. Teraz używam jednorożca, który jest znowu leczeniem. Ciekaw jestem, czy dałoby radę, żebym tutaj przegrał. Jakbym teraz na przykład nie walnął kartę, ale nie miałem innego wyjścia. Musiałem wybrać kartę jednorożca, bo po prostu mi nie miałem nic innego do zrobienia.
Foolish creatures! You've let the young whelp heal! Defeat the whelp or you'll suffer for it! Use your...
Here, young wizard, take some more pips. They power your spells.
<laughs> Pipsy. No, pipsy ogólnie są bardzo przydatne.
The more pips you have, the stronger the spells you can cast.
Dalej. Co? Im więcej posiadasz pipsów, tym tak. To ogólnie pipsy to jest ciekawa rzecz, którą możemy nabyć tylko i wyłącznie podczas walki. Nie ma co za bardzo się nad tym skupiać dalej.
Quickly now, pick another spell and cast it at one of them.
No i mamy te, o właśnie, dzięki nim możemy używać większą ilość zaklęć. To ogólnie ten czar wymaga trzech pipsów. Jak widzicie, już uzbieraliśmy trzy pipsy. Yy, dlatego też na przykład niektóre walki możemy przeczekać.
Niektóre tury.
Oh my, that spell reduced the power of your own spell.
No, bo teraz właśnie powiększa swoje zaklęcie. Niektóre zaklęcia są e, takie, że... A nie, zmniejsza nasze zaklęcia. Siłę naszego zaklęcia. Są też czary i uroki, które potrafią właśnie zmniejszyć siłę zaklęcia przeciwnika.
At last you fools earn your keep.
Bardzo przydatna rzecz. Albo które będą zmniejszać uderzenie przeciwko nam, albo które będą zwiększać uderzenie nasze przeciwko tamtemu.
Now finish the child.
No ogólnie jest to dość rozbudowany system.
Cast this Balance Blade spell on yourself.
Przyjemny dla siebie. To zmniejszy siłę jego ataku, tak? O, Feniks. Dość widowiskowe czary tutaj są, musicie przyznać na pewno. Cała gra ma naprawdę wielką gamę stworów, potworów, innych rzeczy typowo z mitologii, książek, baśni, wszystkiego. To jest naprawdę przyjemnie się w to gra i ogląda to.
This one learns fast, Malistaire. Two can play at that game. I've got it. Use this Meteor Strike spell. It will, with the Balance Blade spell.
No dobrze, użyjmy. Ale zmiecie ich wszystkich, czy nie? Od takiego byczka dostać, uhu! Powinna nas zmieść za pierwszym razem. <laughs> Jakie prosiaki. Animacje są naprawdę bardzo przyjemnie zrobione dla oka, naprawdę przyjemnie się to ogląda, kiedy po raz pierwszy się widzi te czary, ponieważ bądźmy szczerzy, kiedy walczy się na przykład z innymi czarodziejami na podobnym poziomie jakby, no to widziałeś, o właśnie, teraz się zboostował nasz czar, ten też zostanie, no i koniec walki będzie.
Oh, excellent work, young wizard. Now, let me see to Malistaire.
Pokażą tą walkę, czy nie?
I'll show him.
Another time, old man.
Nie, nie pokażą.
I have what I came for.
Malistaire oczywiście ucieknie, każdy z czarny charakter.
And now I'll take my leave of this wretched place.
Godne pożałowania, dostałeś w pierdziel, to godne pożałowania, co?
He's gone, and none too soon. What sinister goal brought him here?
Mm.
Hmm.
Jakieś knowania. Ale zresztą to nie jest nieznane, chciał po prostu tobie dać w pierdziel. Ale ja oczywiście uratowałem ci skórę.
Oh, my.
Cztery litery.
You look a bit the worse for wear. Hmm. Here, let me restore you to your full health and mana.
Byłbym bardzo wdzięczny.
On the bright side, congratulations. Defeating Malistaire's henchmen has earned you some experience.
Dziękuję.
This experience bar will help you track your progress.
Tak. Bo oczywiście no, system levelowania jest taki jak w każdej innej grze.
When the bar fills up, you'll gain a level and be able to learn new spells.
Zależnie od levelu, który posiadamy, możemy zdobyć dany czar, możemy z niego korzystać, mamy większą szansę, żeby ten czar zadziałał i takie tam inne rzeczy.
Now, do you have any questions, young wizard?
What's that? You don't know how to speak? Oh, my God.
<laughs> Niemowa nam się trafił. <laughs> Główny bohater niemowa.
Well then, let me teach you how to use menu chat, and we'll see what you have to say for yourself.
<laughs>
This is the menu chat button.
To się rozgadamy.
Click on it to say something. Ah, you have the way of it.
Proszę bardzo.
Now you can chat with anyone you meet and make lots of friends here.
Dość nieporęczny jest ten czat. Lepiej pisać ogólnie.
You can also hit enter and type your own messages using text chat.
No, nieprzyjemny, szczególnie kiedy jesteś w trakcie walki. No to tak, tutaj akurat jeszcze jest tego mało, ale będziesz wybierał po trzydzieści opcji i przeglądał, gdzie tu cholera było dziękuję.
But players under thirteen will first need their parents' permission. You'll also need a spellbook and a wand. There you go. No young wizard should ever be without them.
Księga czarów i różdżka. No, typowo. Ale mamy fajną różdżkę. Ostatnio jak grałem tym moim Sypionem, to mi dostałem jakiś kijek z bliskami.
I should say, young wizard, that I was quite impressed with your courage.
No tutaj się tu postarali.
Who knows? But now, if you'll excuse me, I have a mountain of duties to attend to, right?
Tak, tak, tak.
So if you don't mind waiting for a moment or two, I'll pop back to my office.
Ja ci nie przeszkadzam. Leć, rób swoje.
I'll summon you when things are presentable.
Nie będziemy w ogóle zawracać ci głowy. Jakoś sobie sam poradzę.
Ah, so many books and papers to tidy up. Uh, where did I put those forms?
No i właśnie, gdzie są te formularze?
See you.
No cześć. Zawołam cię, jak tylko się z tym uporam. Muszę uporządkować. No i nie pozwoli mi doczytać. Ogólnie nie mamy co się stresować. No ale dobra. Moi drodzy, na tym zakończymy naszą przygodę Wizard City, przynajmniej w tym odcinku.
Oh, please come speak with me before you leave.
Dziękuję Wam naprawdę za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie, jeżeli macie jakieś rady czy informacje, e, które mogą mi pomóc w rozgrywce tutaj, bo jak sami widzieliście, ja grałem do dziesiątego poziomu, to jest naprawdę niski poziom i tak naprawdę prawie nic jeszcze o tej grze nie wiem. E, tylko jakieś tam typowe podstawy, liznąłem, zobaczyłem. No, zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Dzięki bardzo za oglądanie. Ja byłem Sire AlAlik, to było Wizard City w grze Wizard sto jeden. Niezbyt oryginalne nazwy dla miasta. Gra, nie można co narzekać. Grafika może nie jest jakaś piękna, cudna miód malina, ale naprawdę przyjemnie się gra. Ogólnie gry typu Uniwersum, Harry Potter i tego typu rzeczy bardzo mi się zawsze podobały. No to co? Dzięki wielkie za oglądanie. Cześć, do zobaczenia.